Jesteśmy nad zalewem na Podwolinie. Wiaterek wieje. Zaczynają się tam w dali sporty wodne. Jest dopiero maj. Trochę spacerujących. Szkoda, że słoneczka nie ma, pochmurno jest. Ale w lecie super, bo w dali są drzewa i można schować się w cieniu. Kto chce, może się opalać. Kto chce w cieniu, może w cieniu pod drzewami leżeć. Przyrządy na ćwiczenia. Cisza, spokój. Wieżyczka. Mostek. Mamy też tutaj knajpki małe. Można coś zjeść na słono, zakąski, lody, kawę mrożoną. Słoneczko wyszło. Na tym kończę moją relację. Miłego dnia.